Dzisiaj tutaj inaugurujemy mobilne Centrum Edukacji Ekologicznej, czyli taki pomysł na ciekawą, niekonwencjonalną edukację prowadzoną na terenie szkół. I elementem tego, głównym elementem tego projektu jest właśnie specjalnie przystosowany samochód do edukacji. On ma na dachu zamontowany system solarny, system wiatraków. To pozwala na wytwarzanie prądu i on służy do jakby zasilania takiej niewielkiej pracowni komputerowej, która jest wewnątrz, a wokół mobilnego centrum no, dzieją się różne ciekawe rzeczy, przestrzenne gry, wkładamy ogrom, ogromne puzzle, ekomemory, dzieci grają w gry takie zręcznościowe na tablicy interaktywnej, mamy zielone kino, które tylko i wyłącznie wtedy działa, kiedy dzieci na czterech rowerach generują prąd. Więc mnóstwo takich ciekawych pomysłów właśnie na, na, na edukację ekologiczną, która ma być no, takim przeżyciem dla młodych ludzi, a, a niekoniecznie nudną lekcją.
Dzisiaj rozmawialiśmy o ekolodze i patrzyliśmy na film w kinie, mini kinie, e, tam gdzie palą śmieci różne ludzie i zagrażają środowisku.
Nie wolno palić śmieci w lasach i w takich różnych terenach.
Układaliśmy klocki i jeździliśmy na rowerach, żeby załadować prąd.
Jestem bardzo mile zaskoczony, tym, tym milej, że y, dzięki środkom między innymi Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach y, w ogóle powstało to Centrum Mobilne Edukacji Ekologicznej. No i, i dzięki temu y, dzieci, uczniowie mogą nabywać tą wiedzę, która jest dla nas szczególnie pożądana.
Mobilne centrum rusza dalej. Do wakacji odwiedzamy dziesięć miast. Później rozmawiamy z, z, z Wojewódzkim Funduszem o kontynuacji projektu z gminami. Już mamy zgłoszonych ponad sześćdziesiąt szkół, więc jest ogromne zainteresowanie. Taki minimalny plan, który jest założony, to piętnaście tysięcy młodych ludzi, które wezmą udział w tych, w tych zajęciach, więc teraz mamy co robić przez najbliższe kilka lat.
Ja jestem przekonany o tym, że takie akcje w innych szkołach będą równie udane, no i te dzieci, które będą brały w tym udział, nabędą pewnych umiejętności, które już w późniejszym życiu, gdy będą dorosłe, im się bardzo przydadzą, z korzyścią przede wszystkim dla środowiska.
Ułóżcie, a potem przesuniemy na dół.
Przesunę!